Pakiet pomocowy czy ratunkowy rządu to nie są puste słowa. Co więcej, można o nim powiedzieć dobrze, że rzeczywiście zawiera działania w tych obszarach, które są najważniejsze i z tego punktu widzenia oczywiście dobrze, że powstał. Trochę gorzej, że tak długo trwa stworzenie tego pakietu i uruchomienie będzie trwało kolejne tygodnie, no ale dobrze na pewno, że powstał. Natomiast wątpliwości, no właśnie są dwie. No po pierwsze, to jest pakiet, który nie jest specjalnie szczodry. Znaczy, pan premier bardzo nadmuchał liczby, rzucając setkami miliardów złotych, ale tak naprawdę to jest to kilkadziesiąt miliardów złotych i to jeszcze głównie w formie pewnych odroczonych płatności, co na dzień dzisiejszy przynajmniej oznacza, że rząd oczekuje, że wszyscy spłacą to tyle, że powiedzmy po 3 miesiącach, a nie natychmiast. Mam wrażenie, i to jest akurat nie najlepsza strona tego pakietu, że niezależnie od tego, że on nie jest duży, to on chyba został zrobiony przy jakimś takim założeniu, że to wszystko zacznie po, nie wiem, miesiącu, dwóch najdalej się normalizować i że żadne duże rzeczy nas nie czekają, podczas gdy mamy w tej chwili, rząd ma obowiązek założyć, przy całej niejasności, jak będzie wyglądała sprawa epidemii, rząd ma obowiązek założyć, że epidemia dopiero się zaczyna i że tak naprawdę będziemy mieli do czynienia z wielomiesięcznymi problemami w gospodarce, a nie parotygodniowymi. Także to jest pierwsza rzecz. No druga rzecz, którą również mogę na niekorzyść pakietu powiedzieć, to właśnie ta pewna powolność. Zwłaszcza w takiej dziedzinie jak pomoc dla firm, dla małych firm, które są czasem w dramatycznej sytuacji. Powiedziałbym, że szybkość działania jest często ważniejsza nawet niż skala tej pomocy. Bo nawet szczodra pomoc, ale jeśli przyjdzie po tym, jak firma zdąży już zbankrutować, to tak jakby jej nie było w ogóle. Więc tutaj nie podoba mi się bardzo powolne, ślamazarne, biurokratyczne podejście do tego. Można było oczywiście znaleźć inne narzędzia znacznie szybciej działające. Tak jak się patrzy na propozycję rządową, to nie sądzę, żeby jakikolwiek przedsiębiorca zobaczył jakiekolwiek pieniądze wcześniej niż za ładnych parę tygodni od dzisiaj, a do tego czasu wiele firm może już po prostu nie wytrzymać.